Witam Was, moi drodzy. Dziś kontynuujemy naszą przygodę z historią Warcrafta, a w dzisiejszym odcinku poruszymy chyba mój ulubiony wątek, jakim to będzie powolna przemiana Sargerasa. Gdyż ta ma bardzo ważne znaczenie w całej fabule Warcrafta, dlatego też nie mogłem się doczekać, aby zacząć omawiać ją na kanale. Także nie przedłużając, ja jestem Zwierzcho i zapraszam Was do oglądania. Dla przypomnienia, w poprzednim odcinku skończyliśmy na tym, że Sargeras jako najlepszy wojownik Panteonu został wysłany na misję powstrzymania demonów, które to zaczęły coraz bardziej panoszyć się po wielkiej ciemności. Gdyż ten nawet wśród wyjątkowych członków Panteonu wyróżniał się swoją odwagą i siłą, a te cechy były niewątpliwie przydatne podczas żmudnego polowania na demony. A gdy ten był gotowy wyruszyć na swoje polowanie, jego uwagę zaczęły przyciągać światy przesycone chaotyczną i niestabilną energią, których to wpływ wypaczony otchłani przesączał się do wszechświata fizycznego, co pozwoliło zmaterializować się ogromnej liczbie demonów. Przez wieki Sargeras wędrował od jednego znękanego świata do drugiego, jednocześnie walcząc po to, by bronić zamieszkujących je śmiertelników. Gdyż ten widział już wiele razy, jak za sprawą jego wrogów całe cywilizacje pozostawały zniszczone do tego stopnia, że zostały po nich jedynie dymiące zgliszcza, a sami mieszkańcy planety zostawali przekształceni w istoty wynaturzone i zdeprawowane. I co ciekawe, sam Sargeras przed wyruszeniem na swoją misję nie wyobrażał sobie nawet, że takie zło może w ogóle istnieć we wszechświecie. Niemniej jednak krnąbrne demony były niezorganizowane i niekompetentne, dlatego też Sargeras bardzo często bez trudu zwyciężał z nimi w pojedynku. Jednak z czasem zaczął sobie uświadamiać, że niektórzy z jego wrogów nauczyli się władać mocą pustki, co go nieco zaniepokoiło. Dlatego też przeprowadził dogłębne śledztwo w tym temacie, chcąc poznać źródło tej mocy. Tym samym chyba jako pierwszy z tytanów odkrył przesiąknięte złem byty, które to szerzyły zniszczenie w całym materialnym wszechświecie, a mowa tu oczywiście o władcach pustki. I co ciekawe, sama ich obecność zaniepokoiła Sargerasa, a ten próbował zrozumieć, co planowały siły pustki i co ich istnienie może oznaczać dla samego wszechświata. Jednak nie bacząc na swe ponure odkrycie, Sargeras nie zaprzestał walki z demonami, gdyż wiedział, że to oni są obecnie największym zagrożeniem dla planów Panteonu. Jednocześnie to była siła, która napędzała go do dalszej walki, gdyż ten widział w swoim umyśle, jak tytani dalej szukają nienarodzonych pobratymców. Również samo to, że na planetach wolnych od demonów mogło kwitnąć życie, napędzało Sargerasa do dalszych konfrontacji. Jaki wiedział, że ta sama energia pomoże mu pokonać władców pustki i uniemożliwi ich złowrogie działania w stosunku do stworzenia.
Jednak kolejnym problemem, jaki napotkał Sargeras w walce z demonami, było to, że te zdwoiły swoje wysiłki, pogrążając kolejne światy w agonii. I ku swojemu zdumieniu Tytan uświadomił sobie, że z wieloma z tych demonów walczył już wcześniej, gdyż po tym jak pokonał je w wymiarze rzeczywistym, ich dusze po prostu wracały do wypaczonej otchłani i po jakimś czasie odradzały się w nowych ciałach. Ponieważ żeby zgładzić ostatecznie demona, trzeba było go pokonać w samej otchłani albo w tych miejscach bezkresnej ciemności, które to przesączone były niestabilną energią demonicznego wymiaru. Jednak sam Sargeras jeszcze tego nie wiedział, a wiedział jedynie tyle, że póki co jego taktyka okazała się być nieskuteczna, co go mocno zaniepokoiło, gdyż sytuacja stawała się coraz gorsza przez rosnące aktywności demonów. Jednak z czasem Panteon wysłał do pomocy kolejnego tytana, aby ten wspomógł ich czempiona. A owym tytanem był Aggramar, który pomimo tego, że nie miał zbytnio doświadczenia w walce, tak był bardzo pojętnym uczniem. Tym samym zaskarbił sobie podziw Sargerasa i szybko stał się jego zaufanym porucznikiem. A przez długie stulecia obaj walczyli ramię w ramię z mogłoby się wydawać nieskończoną armią demonów, tworząc niewzruszoną tamę przesuwającą wściekły napór demonicznych sił. A z czasem, gdy Aggramar mógł już walczyć w pojedynkę, Sargeras zyskał czas, by dokładniej zbadać właściwości wypaczonej otchłani, tym samym odkrył sposób na uwięzienie swoich wrogów. I choć nie zdołał poznać i zrozumieć całego wymiaru, tak nauczył się manipulować jego niestabilną energią i ją kształtować, co później wykorzystał, wykuwając więzienie znane jako Mardum, czyli sferę wygnania. A był to wymiar zamknięty o nieprzeniknionych granicach, z którego nic nie było w stanie uciec. I co ciekawe, same demony po swojej śmierci nie mogły się odrodzić, a jedynie trafiały do Mardum i tam miały cierpieć przez wieczność. A ponieważ Aggramar i Sargeras nie ustawali w swojej walce, tak więzienie szybko wypełniło się demonami i ich niszczycielską energią, co wkrótce nagromadziło olbrzymie ilości energii spaczenia, która to zaczęła rozdzierać zasłonę między otchłanią a wszechświatem materialnym. Dlatego też Tytani postanowili umieścić więzienie na odległych rubieżach bezkresnej ciemności jako gwiazdę płonącą intensywną zielenią. A to przyniosło wreszcie kosmosowi spokój. I mimo tego, że najazdy demonów nie ustały wprawdzie całkowicie, tak niemniej stawały się one coraz rzadsze, co w końcu pozwoliło światom tytanów rozwijać się bez przeszkód. Jednak to miało ponownie się zmienić, ale o tym pogadamy w następnym odcinku. A póki co, moi drodzy, na dziś to by było wszystko, co dla was przygotowałem. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał, a ja będę się z wami żegnał. Do następnego i cześć.